Siemanerko, śmietnikowy z tej strony. Zapraszam na poszukiwania wspólne razem. Taka miejscowa. Nie wiem, czy ktoś przebierał, czy tak po prostu było wyrzucone, jakieś głośniki. O, ale głośniki by mi się przydały właśnie. Powiem wam, takie delikatne. Jakieś M-Sonic. Może by działały, no nie? Bo to są takie te właśnie najprostsze. A takich potrzebuję. O, M-Sonice takie. To się świeci jeszcze? Czy mi się wydaje? Nie, wydaje mi się. No i wyglądają na dobre, nie? Tylko na jedno USB, tak? A, na dwa. Na USB i na to. No dobra, weźmiemy je. Wideo CV. Co to jest? I twoją matkę też. Ale holograma ma. Dwa CV, dobra. Także weźmiemy. Co oni tu jeszcze wyrzucili? Będzie coś czy nie? Czy łączymy się dopiero jak coś będzie? Rób swoje, dobra, łączymy się. Jak coś będzie, bo ja myślę, że to może być przebrane już coś, ale zawsze się coś można jeszcze ciekawego, że tak powiem, znaleźć. Jednak chyba nie tutaj. Tu jeszcze jakiś film. Spinka. Weźmiemy. O, tam są jeszcze jakieś filmy. Patrzcie, więcej filmów. Tu wrzucili filmy. O. Będzie więcej? Są jakieś hologramy w ogóle? Są, hologramy są, to jest dobrze. O, po Artur i Miminki. Fajny. Jest Artur i Miminki. Tutaj co? Kill Bill. Kurczę, tych Killów Billów to już z 200 mamy. Nie no, już Killów Billów to z 10 jest. Cały czas Kill Bille wyrzucają. O, jest hologram. Święci z Bostonu. Z hologramem. Także fajne. Będzie chyba, bo ciężkie. Jest. Święci z Bostonu. Nie, tytuły nawet. Shot Fighter 2. Ty, Bolo! Pamiętacie Bola? Młody Bolo. Ty, to jest stary film dobry. Shoot Fighter 2. A jak z Bolem to dobry. Jest Bolo i będą walki. Jak byłem młody, to tylko te filmy z Bolo były dobre. O, Foley. Foley zły porucznik jest. Zły porucznik. Tu widzę, że jest ten cały Nicolas Cage. Dobra, to tyle filmów. Na pierwszy strzał lecimy dalej chyba, no nie? Bo już nie będę, jak coś wyskoczy, to już sam zaraz zobaczę.
To wam powiem, dobra? Delikatnie, a wyskoczył jeszcze Kogel Mogel. Ja nie wiem, czy jest, bo coś jest. Bez hologramu i gwałt z hologramem, monolit. W dwóch płytach? Piszę? Tak, dwie płyty są, dobra. Także taka kolekcja płytek na pierwszym hasioku i głośniki, tam nic nie ma. Patrzcie, tam coś jest jeszcze. Jakiś kabel, ty. Ale to zobaczy, co to jest? Co to jest? Kabel do komputera, dobra, ale torba się przyda, o właśnie. Głośniki sprawdzimy. Lecimy dalej. Następna miejscowa, następna sytuacja, lecę z naszymi płytami, znaleziskami, a tu talerze i patelnia. No i mówię, o kurczę, talerze jakieś jasne, białe, patelnia to co tam, no nie. Ale jakoś humor mi się poprawił, bo patrzę, ten jeden talerz. Nie, tego nie widzę, to było te. Czyli coś mi się po... Ten, Bawaria. Estenbach. Normalnie Bawarię wyrzucają. Jasne talerze, a te? To w ogóle jeszcze coś innego. Co to jest? Ilmenau, Kennenberg, 1777. O kurczę, jaka stara manufaktura. Widzieliście? Kennenberg, Jemenau. Z taką koroną królewską. Niby taki prosty talerz. Także Jemenau, Bawaria. Tu widać lepiej. Jemenau, Kennenberg. Torste, Made in Germany, Enf i korona. Fajne, to weźmiemy. Ale to ja już pamiętam, że takie talerze, coś mi się udało tutaj ten, więc ja nie wiem, czy to nie zostało. Ktoś tego może nie zlekceważył. Tu Wawel widzę. Ale dobra, zostawmy. To też nie wiadomo. Może patelnię weźmiemy, wiecie? Bo patelnia jest aluminiowa. Alu, no nie? Dlatego teraz z tym Metaleo Kobylin mi doradził, żeby na Metaleo to. Także dzięki Kobylin, braciak. Zobaczymy, jak działa to Metaleo, prawda? Patelnię weźmiemy i lecimy dalej. A wy lecicie razem ze mną.
Jakbyście czasami w kuchni byli, to komputer? Nie. Jakbyście w kuchni byli, czy gdzieś tam coś robili sobie, to jakby coś ciekawego było, to ja wam powiem, no nie? Zaorientuję, jakby coś było. Bo też są tacy artyści, co lecę, prawda? Bo jak dzwonili, powiedzieli, że lecę i oni tam sobie robią inne rzeczy i słuchają, prawda? Co tutaj działam na hasiokach. Także jak coś zaorientuję, jak będzie jakiś mega coś wypasionego jeszcze. I lecimy dalej. Taka miejscowa. Dwie suszarki to znaczy. Można przekręcić. Bieli suszarki? Jak myślicie, przydadzą się? Fajne, można coś z nich zrobić zawsze na te talerze. Na porcelanę, prawda? W tym, a to wyczyszczę? Tak, to jest tylko brudne i można zrobić. I można to nie jest obskrobane, tylko nowe dwie takie suszary. Oj, nie. Zaraz, bieli te suszary, bieli. Bieli, bo zaraz coś jeszcze narozrabiam. Fajne. Ta biała mi się chyba bardziej podoba. Ale może po przeczyszczeniu będzie odwrotnie. Taka miejscówka w ogóle. Jakieś drzwi leżą. Tu nic nie ma dalej? W tych szafkach nie ma, nie widać. Dobra. Weźmiemy suszary i lecimy dalej. Gdzie nasze znaleziska? Tutaj. No niestety już się tu nie zmieszczą, więc trzeba będzie je nosić. Lecimy dalej. Taka miejscóweczka i powiem wam, że tutaj i tutaj były takie rzeczy i dwie z nich są nawet fajne. Tu odłożyłem niefajne, ale taka kurta super. Jeszcze było taka prześcieradło, żeby rozłożyć, dlatego mogłem wam pokazać. Z Bytoma mega, taka kurczę kurta z Bytoma mega. Zapiąłem. Do tego taka torba, saszetka, no name, takie kwiaty. Robi całkowicie fajny, fajny zestaw, no nie? No i sweterek Sensaja. Taki też można, no nie? Fajnie z takiego. O, tak go można zaprezentować.
Może jakaś wełna specjalistyczna. Ale kurtka nawet fajna. Ta śliska taka, nie? No dobra. Pakujemy, lecimy dalej. Na następnym hasioku byłem. Jeszcze ubrani. Specjalnie je tutaj przytaszczyłem, bo tam nie było w ogóle warunków, żeby pokazać. Wszystko mokło, ale kolekcja czapek, jakaś Triborda, Diversa i same fajne firmy. No nie, to też jest taka czapka, tylko taka w takim stylu, o takim. No, te rzeczy spadają, dlatego lepiej, żeby się nie pobrudziły. Zielona czapeczka, takie czapeczki, zombie dasza. Także raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem czapek. W świetnych stanach. I do tego kurtka Keszui. Też w świetnym stanie. Te czapeczki tu weźmiemy. I 7 czapek. 7 fajnych czapek. I kurtka Keszui. A to też, a dobra. I kurtka Keszui. Kurczę, żeby tu właśnie widzicie, o wszystko się ten i od razu wszystko się zamacza. O to, bo deszcz leje, miała być gołoleś, a jest odwilż. No dobra, ale kurtka Keszui fajna. W środku o, nic nie podarte, nic nie ten, Decathlonu, nie? O takie patrzcie. O, fajne. Jak najbardziej. Weźmiemy tą kurtkę, weźmiemy te czapy. Zapina się i lecimy dalej. Kurczę, ta pogoda. Dobra, takie znaleziska z tej miejscówy. Czapek 7, kurtka, Keszui. Lecimy dalej. Następna miejscówerka. <clears throat> Mamy same te pokrywki, ale w idealnych stanach. Patrzcie, jakby były nowe. Nowiutkie. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, sześć. Sześć sztuk tych pokrywek. Jak nowe, patrzcie. Patrzcie sobie. Nie ma żadnych jedzeń, prawda, czy czegoś takiego w kącikach czy rdzy. Ewentualnie tutaj coś pociekło, ale to można już wytrzeć nawet. Dobrze mówię? Od drugiej strony. Od tej strony. Widzicie? Patrzcie, czekajcie. No, już czysto. Już nie ma. Patrzcie, nowy. To tak samo. I nówki. Nowy zestaw pokrywek. Weźmiemy.
Tutaj już jest mniejszy kartonik przygotowany. Także może ktoś ma spody, potrzebuje gór. Ja raz tak miałem też właśnie, że potrzebowałem gór, miałem same spody w domu właśnie. Aż w końcu sobie tam dozbierałem. No i co, patrzcie ile naczyń. Lecimy dalej. A to oczywiście do kartonu, bo można się pobawić. Wrzucę do kosza, do kartonu. I? Elegancko, dobra. Lecimy. Następna miejscówka. Nowy cały kosz. I z otwarciem. O, szkoda, że takie gabaryty, bo od razu z otwarciem, patrzcie. Wszystko działa. Lekko przeczyścić z kurzu i byłby jak nowy. Fajny. Kurczę. Kosz na bieliznę, 60 litrów. Kurczę, no bielizna, co? Ja go wyczyszczę, będzie nowy kosz na bieliznę. Ale mamy tutaj, o, to możemy zrobić tak, wiecie? Możemy zrobić tak, że to od razu wstawimy do tego kosza, nie? Czekajcie chwilę, to wstawię. No prawie milimetr zabrak, żeby to się zmieściło, ale znaleziska spakowane i możemy lecieć, nie? Fajny ten kosz. Ciekawe, ile takie kosze stoją. Lecimy dalej. Następna miejscowa, już godziny poranne zaczynają się zbliżać. A my mamy... O! Jeszcze... Ale nic nie ma. Ale puszka fajna. Taka 3D puszka po... Choinka jest, także jak najbardziej. Nie ma wgnieceń. Puszki lubię, ale chciałem wam pokazać tutaj te buty. Patrzcie, ile butów fajnych. Chyba fajnych, no bo widzę, patrzę, są dobre. Ale to, co tu zobaczymy? To zobaczmy tutaj. Jedne takie. Jaka firma, nie wiem. Supermate jakiś. Tylko po prostu, żeby odeschły trochę, bo leżały na deszczu. Następne jakie, o. Też fajne. Ale nie ma firmy żadnej. Ale są w super stanie. Lekko tylko raz przeczyścić i będą jak, że tak powiem, nowe. A te trzecie? Co to będzie? Uuu, fajne. Ty, H&M-u. H&M-u nowe takie trapery. Elegancko. Fajne, fajne. Te H&M-u są praktycznie jakby tylko... A drugi? Żeby drugi nie był zniszczony, bo może drugi będzie zniszczony, nie wiadomo. Nie, nówka. Idealnie nowy, idealny stan. Łza. Jak łza. 30, 38 rozmiar. Super.
I drugi. Także fajne budki. I te też fajne. Też 38. Te mi się najbardziej podobają. Patrzcie, nigdzie nie zniszczone. Widzicie? Jak nowe. Dobra, spakuję i lecimy dalej. To tak samo będą z nich ludzie. Wkładki nie ma. Musiała być firma, no tylko nie ma wkładki. No i patrzcie, ile bucików fajnych. Puszeczka. Także już można lecieć dalej z następnymi znaleziskami. Ojejku, ale warunki. A tutaj takie rzeczy dla koszenia, dla kotka, czyli podstawki jedna i druga. A nie, bo to bez tego. Sama kuweta. Kuweta dla kota po prostu. Jak ktoś chce. To jest spoko, to będzie już kuweta, też się przyda do zestawu. A tutaj też fajna rzecz była. Potłukły się takie różne. O, a to ten talerz, co to będzie? Nie. Jakieś talerze, ale to jest fajne. Nie, to nie. O korki, to było fajne. Gdzie to? O, mamy Jim Beam. Fajna szklanka Jima. Trochę wytrę i zobaczcie. I jest szklaneczka, nie? Także dobra. Po tej whisky i po tych wszystkich Johnny, po tych whisky, co to jest? Te whisky i tak dalej, to zbierajcie, prawda? Te kolekcjonerskie szklanki. Także weźmiemy ją do naszych znalezisk również. I lecimy. Mamy już kuwetkę jeszcze. Lecimy dalej. Coraz więcej znalezisk. Jaka pogoda u was? Jakie plany macie teraz na tydzień, na weekend? I następna miejscówera. Schromy, tak zwana. A tu pełno rolek. Tylko po co nam te rolki? Raz, dwa, trzy, cztery. Cały kontener wypełniony rolkami. Tu jakieś mamy różowe jeszcze wychodzą, nie? O, takie różowe. A te różowe to roczesy? Może roczesy? Nie, to jakieś zwykłe chyba. Genesisy. Dobre w sumie, ale już tych rolek tyle mamy, że nie potrzebujemy, prawda? I jeszcze butelka i co złego to nie my. Ale tutaj <laughs> jakiś dzień na buty. Zajry teraz. Patrzcie, fajne na metalach takich. Takie metalowe tutaj. Widzicie? Mega. Jak nówki praktycznie. Zajry takie. Także, o, idealne. Nie są nigdzie rozdarte, nigdzie podarte. W środku eleganckie.
Puknijcie sobie na te zajry. Fajne. Rozmiar jakiś większy. 38. Ale dobra, kolejne buciki. Ile tych bucików już jest? Trzeba jakiś woreczek zmontować. Zaraz, zaraz, do papieru zerknę. Czekajcie. Tutaj to w ogóle odjechana miejscówka. Z tego wyciągnąłem właśnie całą reklamułę wieszaków. Zobaczcie wieszaki. Ile chcecie wieszaków? Ile chcecie? Patrzcie, ile wieszaków. Cała torba wypchana. Przydałyby się w sumie. Ale kurczę, tak myślę. Weźmiemy te wieszaki? A może weźmiemy, jak nikt nie weźmie, to my weźmiemy. A tutaj taka tajemnicza szafka była. I zobaczcie, ja myślałem, że to szafka, fajna szafka, nie? Ale patrzę, nie da rady jej otworzyć z żadnego miejsca. Patrzę z drugiej strony, tak samo się nie da jej otworzyć. Mówię, co to jest? Co to jest, mówię. Mówię, może z góry. Otwieram i patrzę, co to jest. Tutaj są, czy jedno, bo ja widziałem jedno, nie, dwa. Patrzcie, dwa prawidła, to zbieracze przeoczyli, bo myśleli, że szafka. A tu dwa fajne prawidełka. Prawidła fajne, weźmiemy do naszych znalezisk. Jak najbardziej. To są nasze znaleziska. To pójdzie tu prawidła, tu mogą iść. O, Bima. I tam co tam jeszcze mamy? Zobaczcie w tej szafce, bo tam chyba były dobre wieszaki drewniane. Dobre drewniane wieszaki. W ogóle szafka jest fajna. Samo to jest fajne. Ta cała skrzynia, no nie? Tylko że gdzie my byśmy to zabrali? Nie ma miejsca. Ale są wieszaki dobre? Dobre, fajne. Patrzcie, nowe. Z Kubisu. Z Ikei. Wieszaki Kubiś. Z Ikea, fajne, ty. Drewniane wieszaki w świetnym stanie. I drugi jeszcze, no to jest. O, i jeszcze są reklamówki. Także do tego. I patrz, i drugi. Dwa kupicie takie. Fajne wieszaki. Jak najbardziej. Nie ma, jak nowe. Jak nowe. Super, też weźmiemy. Coś jeszcze będzie tam na dole? Nie, torby same, reklamówki, ale reklamówka nie przyda. Dobra, spakuję to wszystko. Zaraz się z wami połączę. No i lecimy ze znaleziskami. Zobaczcie, jak zestaw już zaczyna ładnie, ładnie wyglądać. Buciki dział, prawidła, Jim Beamy, no trzy torby i lecimy dalej. Lecimy dalej? To lecimy, dawajcie. Bloki osiedla. Osiedla, wysokie bloki. Lecimy dalej ze znaleziskami.
<clears throat> My już na takiej miejscóweczce. A tutaj w którym to było? W tym? Nie, tu klosz. Zaraz wam pokażę klosz. Klosz zaraz wam pokażę, a tutaj takie coś. Latarka i ja nie wiedziałem, czy to brać, mówię zużyte, ale to chyba są... Każdy rodzaj baniek można robić. Ja to wydobędę i zaraz wam pokażę. Moment. Wydobyłem wszystkie te miecze na bańki i każdy z nich ma różne, różne, różne wzory, prawda? Różne bańki można puszczać. Złożyłem tyle mieczy na bańki i lecimy dalej, bo chłopaki już tu normalnie jadą. Cześć! I tak na zakończenie odcinka zobaczcie, jak wyszorowaliśmy tą klatkę. Idealny stan, w środku biała, powidełka, jakbyśmy normalnie ją ze sklepu wyciągali. Idealna klatka. Teraz. No wszystko czyszczę, te rzeczy też działają, tak na przykład odkurzacz. No powiem wam, że w sumie jakbyście chcieli, żebyśmy też więcej takich rzeczy sprawdzali, to też wymyłem. Także transporter był pod kolor, razem taki zestaw. No i co? I złe znalezisko? Jak myślicie? Ja myślę, że dobre znalezisko. Zobaczcie, wszystko idealne, nic nie jest nawet, nic nie jest zardzewiałe, prawda? Wszystko jak nowe. O, czekaj, czekaj. No. No, tu jest jeszcze jedno poidełko. Takie, prawda? Także spoko. Tam jest miska. Cały zestaw, plus jeszcze transporter. Okazało się, widzieliście, pamiętacie, jaki był on szary? Jaki był wczoraj. To jest dla nowych widzów, wczoraj to znaleźliśmy. Także możecie sobie zobaczyć wczorajszy odcinek. Ostatni. No i co, może niepozornie to wszystko wygląda w nocy, może ten, ale naprawdę jak to się czyści, to aż jestem... Ludzie nie wiedzą, nie potrafią wyczyścić, nie wiem dlaczego. Tyle marnotrawstwa, dlatego, bo nie wiem, bo nie chce im się czyścić. A naprawdę świetne rzeczy i zapraszamy. I normalnie lecicie do Belgii. Tak, Gołąb Stefan może poleciał. Wiecie, gdzie Gołąb Stefan może poleciał? Do Belgii. Wczoraj oglądałem, były wiadomości i nagle było, że w Belgii kradną gołębie. W Belgii kradną gołębie, bo ponieważ podobno rynek gołębi jest bardzo, bardzo, bardzo drogi są gołębie. Ja sobie pomyślałem, kurczę, ktoś może Stefana wziął do gołębnika. Nie do Belgii, ale gdzieś do gołębnika na hodowlę. I w sumie powiem wam, cieszyłbym się bardziej, żeby ktoś go wziął do gołębnika, niż jakby miało mu się coś stać, no nie? Jak myślicie? I dobra, lecimy dalej. Idziecie pod prysznic. <laughs> Żartuję, ja idę po tych całych poszukiwaniach, no i już się szykujemy na kolejne poszukiwania.